Gaz 2.3. Jarosław Łuczak, firma Abart, Wrocław. Dzisiaj przedstawiam Dodge'a Rama 2500, czyli większego i cięższego brata, bardzo popularnego nie tylko w Polsce, w Stanach i w Niemczech, Dodge'a Rama 1500. Ten Ram jest samochodem ciężarowym, powyżej 3,5 tony i można nim jeździć tylko i wyłącznie z prawem jazdy kategorii C. Silnik dobrze znany 5.7 Hemi o mocy 350 koni mechanicznych, czyli 257 kW. Bardzo dobrze znany Hemi z odłączanymi cylindrami, dzięki którym samochód powinien palić mniej. Mniej to znaczy ile? Bo pali 20 litrów na 100. Pali 20 litrów na 100 benzyny, czyli będzie palił jakieś 24 litry gazu. Ponieważ właśnie zamontowaliśmy do niego instalację gazową firmy BRC typu Sequent Plug and Drive, opartą na reduktorze typu G-Max i sterowniku Plus. Instalacja gazowa wyposażona w dwa filtry fazy ciekłej, by lepiej oczyszczać i większą ilość gazu móc przepuścić do silnika i do wtryskiwaczy, które są zamontowane tutaj z boku na pokrywach głowic. Samochód, który palił, tak jak wspominałem, 20 litrów gazu, będzie palił 25 litrów, przepraszam, palił 20 litrów benzyny, będzie palił 24 litry gazu, czyli każde 100 km kosztowało go dotychczas 100 zł, a będzie go kosztowało poniżej 50 dzięki niskiej cenie gazu. Więc na każdym 1000 km będzie oszczędzał 500 zł, na każdych 10 tysiącach kilometrów będzie oszczędzał 5000 zł. Piękna i bardzo dobra, bardzo rentowna inwestycja. Tym bardziej, że będziemy jeszcze emitować dużo mniej dwutlenku węgla, bo samochody zasilane gazem emitują o 10% mniej dwutlenku węgla niż samochody zasilane benzyną. I oczywiście żadnych tlenków siarki, dużo mniej NOx-ów, czyli tlenków azotu niż samochody z dieslem. Ten samochód oprócz walorów wyglądu, masy użytkowych ma również bardzo ładny dźwięk, co słychać przy każdym rozruchu. Charakterystyczny dla amerykańskich V8. A tutaj mamy to, co my do niego założyliśmy, czyli instalację gazową. W tej chwili pracuje na benzynie, przełączamy w pozycję automatyczną i za chwileczkę przełącza się automatycznie na gaz, czyli zmienia kolor diody z czerwonej na zieloną, dzięki czemu już w tej chwili wiemy, że jedziemy o połowę taniej.
Jeżeli będziemy chcieli przełączyć na benzynę, przełączamy jeszcze raz i już jest benzyna, jeszcze raz i jest gaz. Dolne cztery diody pokazują nam stopień napełnienia zbiornika, dzięki któremu wiemy, ile gazu jest w zbiorniku. A zbiornik jest całkiem spory, ponieważ jest to zbiornik 103-litrowy zamontowany pod podłogą bagażnika w miejscu, gdzie wcześniej było koło zapasowe. 103 litry, do którego można zatankować około 90 niecałych litrów gazu. Te 90 litrów gazu powinno nam starczyć na jakieś 400 kilometrów, mam nadzieję. Może jakby klient jechał bardzo delikatnie w trasie, to może starczy i na 500 i więcej, ale średnio trzeba liczyć 400, 450 kilometrów. Po tych kilometrach oczywiście można podjechać na stację tankowania gazu, zatankować sobie tego paliwa po 2 zł i jechać dalej oszczędnie i ekologicznie. Wszystkich tych, którzy chcieliby również jeździć za 2 zł, zapraszamy do nas na montaż instalacji gazowej. Wszystkich tych, którzy chcieliby sobie kupić takiego Dodge'a, zapraszam również do nas, bo sprowadzamy auta ze Stanów. Akurat mamy tutaj jakiegoś starego Jeepa, Forda Escape'a, Jeepa Cherokee. Wszystko sprowadzone ze Stanów, czeka na naprawę i na sprzedaż. A wszystkich tych, którzy nie chcą ani u nas założyć instalacji gazowej, ani naprawiać, ani kupić samochodu, proszę o kliknięcie dzwoneczka przy naszym linku, przy naszym kanale, na którym prezentujemy podobne realizacje montaży instalacji gazowych, napraw i innych usług, które mamy w swojej ofercie, a kliknięcie dzwoneczka dla subskrypcji naszego skromnego kanału. Hej, na gazie!